A gościem wyjazdowej rozmowy dnia Lubuskiego Centrum Informacyjnego jest pan Mariusz Kwiatkowski, profesor z Instytutu Socjologii Uniwersytetu Zielonogórskiego, pełnomocnik marszałka województwa lubuskiego. Dzień dobry, panie profesorze.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Spotykamy się przy okazji konferencji w Gorzowie otwierającej projekt przekształcenia usług społecznych w Centrum Usług Społecznych. To jest właściwie jedno z pierwszych miast, które się podejmuje takiego dużego wyzwania. Słusznie? To jest ten kierunek w walce z demografią?
Lepiej późno niż wcale. Ja bym wolał, żeby to nastąpiło wcześniej, bo Gorzów będzie w drugiej setce. Czyli to jest jeszcze awangarda, ale gdyby to się stało kilka lat temu, byłbym bardziej zadowolony. Ja, ja
No ale w walce właśnie z kryzysem, z efektami kryzysu demograficznego, tak jak pan mówi, lepiej zrobić coś niż nie robić nic. Słowo marszałka zresztą.
oczywiście, więc ja się bardzo cieszę, że Gorzów dojrzał. Ja wspieram Gorzów na tej ścieżce. Tym bardziej, że z tą ustawą, na której, czy, czy w świetle której pracujemy, jestem związany od samego początku, od momentu konsultacji. Jest to ustawa ewenement, bo ponad podziałami. Cały Sejm, cały Senat kilka lat temu głosował za. Czyli możemy powiedzieć, że to jest wspólne dzieło. Wyszło to z, w ogóle z ośrodka prezydenckiego, ale ówczesny rząd i obecny rząd przyjmują założenia tej ustawy, uznając, że to jest świetne rozwiązanie, więc bardzo się cieszę, że Gorzów będzie to miał.
I województwo lubuskie przyjęło, przyjmuje, jest w trakcie uchwalania takiego lubuskiego planu ludnościowego. To są takie górnolotne słowa, ale chodzi o co, że właśnie o co chodzi w tym całym procesie, żeby tu chciało się żyć.
Przede wszystkim, i tak to nazwaliśmy, tak, tu warto żyć, jest to, znowu użyję takiego słowa, może trochę na zapas, ale wydarzenie bez precedensu w skali kraju, ponieważ regiony nie mają ustawowego obowiązku tworzenia tego typu dokumentów, a mimo to Lubuskie się zdecydowało. Także nie mamy za bardzo wielu punktów odniesienia. Ja próbuję te punkty odniesienia znajdować, ale wiemy, co chcemy zrobić. Chcemy stworzyć takie poczucie, że młodzi ludzie, I nie tylko młodzi, ale zacznijmy od młodych, którzy decydują się na założenie rodziny, związku, na urodzenie i wychowanie dzieci, będą czuły się w Lubuskim bezpieczniej, pewniej, bardziej docenieni niż gdzie indziej. Mamy kilka pomysłów, kilka programów, a wczoraj spędziłem, powiem Państwu w tajemnicy do mediów, spędziłem kilka godzin na rozmowach z szefem Departamentu Europejskiego Funduszu Społecznego, tak? Bo my możemy mieć znakomite pomysły, a powstaje pytanie, skąd wziąć pieniądze i czy się wpisują w projekty.
Czy one się wpisują w projekty?
Mam zapewnienie pana dyrektora Piosika, że jeżeli pomysły będą sensownie opracowane, a mam nadzieję, że one takie są, to środki się znajdą. Czyli
To jest, ale tak, czy to jest program, projekt urzędników? Czy to ma iść do ludzi, od ludzi? Czy tu zadziała ten efekt synergii? Kto będzie partnerem?
zacznijmy od tego, że pomysł na ten dokument jest pod hasłem partycypacyjności, tak? Czyli włączania maksymalnie wielu partnerów społecznych odgórnie i oddolnie. Odgórnie już się to wydarzyło, ponieważ pan marszałek zaopatrzył mnie, tak to nazwę, w bardzo duży zespół dwudziestu trzech osób, które reprezentują departamenty i czuję się bardzo tym wzmocniony, a ja z kolei buduję te struktury od dołu, czyli rozmawiam z organizacjami, przedstawicielami organizacji, instytucji, lokalnych społeczności, którzy zgadzają się na współpracę. I myślę, że jak to, co odgórne, spotka się z tym, co oddolne, powstanie efekt synergii. Na szczęście nie musimy się spieszyć. Dokument w zasadzie, gdyby pani mnie poprosiła o pokazanie mojego komputera, znajdzie pani tam osiemdziesiąt czy dziewięćdziesiąt stron maczkiem zapisanych. W zasadzie można powiedzieć, że jest. Ale ja bym chciał mieć poczucie, że pod tym dokumentem podpisuje się większość mieszkańców i dlatego ostat-, tak, ostateczny kształt myślę, że to będzie czerwiec, a w międzyczasie będę się spotykał z młodzieżą, z seniorami, z osobami właśnie, które przybyły do nas z innych krajów, bo na ten potencjał bardzo liczę.
Samorządów, instytucji. I ten potencjał, który jest w migrantach, a którzy, na których spada ostatnio fala hejtu znowu ze względów politycznych. Włączenie instytucjonalne, włączenie tych ludzi do tego programu to jest jeden z kluczy.
Niezbędne. Ja, moje podejście jest pozytywne i oczywiście nie, nie chcę być naiwny w tym, co robię, ale myślę, że warto powiedzieć o tej odrębności Lubuskiego. Oczywiście odczuwamy tutaj gry polityczne wokół kwestii migrantów, ale my jesteśmy na Zachodzie.
My jesteśmy społecznością bardziej demokratyczną, bardziej otwartą, bardziej tolerancyjną, nastawioną na różnorodność, bo jesteśmy różnorodni.
No jesteśmy w takim tyglu, można powiedzieć.
Tak, i to, co odczuwamy tu w Lubuskim, to jest drobiazg w porównaniu z tym, co się dzieje na wschodzie Polski. Więc cieszmy się, że tu jesteśmy. I może do tego dorzucę taki element empiryczny. Rok temu prowadziłem badania dotyczące sytuacji imigrantów, między innymi w Gorzowie. Tutaj spędziłem wiele godzin i od wielu ludzi usłyszałem z Ukrainy takie zdanie. Na Zachodzie czujemy się bezpieczniej, niż gdybyśmy na przykład osiedli na Podkarpaciu. My jesteśmy dalej od miejsca, gdzie jest prowadzona wojna. Tu czujemy się lepiej, bo tu czujemy, że jesteśmy bardziej akceptowani i to jest jedna z naszych szans. Nasza otwartość jest naszą szansą.
No i to scalić te usługi społeczne, czyli tak naprawdę zdaniem, no przecież to już są słynne słowa, przecież, gdzie, które krążą gdzieś a propos demografii, że jeżeli nie rozwiążemy problemów de- demograficznych, to żadnych, prawda, nie rozwiążemy.
No, potrzebni są ludzie, tak?
To jest punkt wyjścia.
Nie ma regionu bez ludzi, nie ma społeczności bez ludzi. I C U S jest takim narzędziem, które wzmacnia poczucie związku mieszkańców z miejscem, w którym są. Mamy za sobą pięć lat doświadczeń. Ja wczoraj byłem w Jarocinie na kongresie.
I to się sprawdza, ten model?
Tak, były prezentowane badania, które pokazują ogromną różnicę między miejsco- pięćdziesiąt miejscowości, gdzie są dawne rozwiązania i pięćdziesiąt miejscowości, gdzie są nowe rozwiązania. We wszystkich parametrach, które były mierzone, tam gdzie są C U S-y, jakość życia jest wyższa albo ma szansę być wyższa. Może jeszcze dorzucę jedną rzecz. Mówimy o kryzysie i o różnych kryzysach. Niektórzy socjologowie mówią, że żyjemy w czasach polikryzysów, wzajemnie napędzających się kryzysów. My już taki jeden kryzys mieliśmy. C U S-y nie powstały po to, żeby pomagać osobom uchodźczym, ale de facto taką funkcję spełniły. Ja robiłem badania w Wielkopolsce i w tych miejscowościach, w których powstały C U S-y w dwudziestym, dwudziestym pierwszym roku, poradzono sobie z falą przyjmowanych uchodźców lepiej niż gdzie indziej, dlatego że oni mieli odpowiednie struktury, odpowiednich pracowników.
I zasiliły, nasz, zasiliły naszą gospodarkę, nasz rynek pracy. Dzisiaj jakby z Lubuskiego mieli wyjechać wszyscy uchodźcy, między innymi migranci wojenni z Ukrainy, to się okazuje, że nie ma trzydzieści procent, czterdzieści procent pracowników.
Tak, i my przyjęliśmy, tak jak pani pamięta, ich z otwartymi rękoma, ale teraz musimy szukać narzędzi włączenia. I C U S daje te narzędzia. Ja może powiem, żeby to nie było zbyt ogólnikowe, że co się wiąże z C U S-em? To są cztery albo trzy nowe zawody, które są ofertą atrakcyjną i dla mieszkańców, i dla samych pracowników. Pracownicy socjalni mogą być dzisiaj organizatorami społeczności lokalnych. To jest bardzo fajna misja, która się spełnia We wszystkich miejscach, które ja sprawdziłem, to jest ktoś, kto wychodzi do każdego mieszkańca, nie tylko do tego tak zwanego problemowego, tylko do każdego. Próbuje ich integrować, próbuje ich łączyć, organizuje życie i ta, ktoś taki może też być takim reprezentantem miasta wobec potencjalnych mieszkańców. Czyli on może być takim ambasadorem na przykład Gorzowa. Przyjeżdżajcie do nas, mamy dla was taką i taką ofertę. Inny zawód, który jest bardzo ważny, to jest koordynator indywidualnych usług społecznych. To jest ktoś, kto pracuje z mieszkańcem. Mamy mamę w wieku osiemdziesięciu pięciu lat. Ona czuje się w miarę dobrze, ale wiemy, że coraz częściej będzie potrzebowała wsparcia. Idziemy z nią do, albo ktoś do nas przychodzi, idziemy do C U S-u i powstaje program y, wsparcia dla takiej y, osoby. I jeszcze jeden zawód, organizator usług społecznych, czyli to jest ktoś, kto współpracuje ze wszystkimi organizacjami, które oferują tego typu usługi. Czyli y, dbają y, też pracownicy C U S-u, żeby wzmacniać lokalne, lokalną ekonomię społeczną. Ja wiem na przykład, że w Gorzowie są takie organizacje, niektóre z nich są prekursorskie, bo yy, nie wiem, czy Państwo wiecie, że w Gorzowie chyba Gorzów był chyba pierwszym miastem w Polsce, w którym powstało Centrum Integracji Społecznej.
Mhm. Tak, i też chcą...
To tu jest podłoże do tego, żeby, żeby to rozwinąć.
Tak, jest do tego i o tym będziemy mówić na antenie Lubuskiego Centrum Informacyjnego, o początku tego procesu i co on za tym niesie.
Tak.
E, Także będziemy do tematu wracać. Pan Mariusz Kwiatkowski, profesor z Instytutu Socjologii Uniwersytetu Zielonogórskiego, pełnomocnik marszałka województwa lubuskiego w tym wojewódzkim planie ludnościowym, był Państwa i moim gościem w Gorzowie. Dziękuję bardzo.
Dziękuję Państwu.
Dziękuję Państwu za uwagę. Do zobaczenia.